Elo, z tej strony Tisarakt, dzisiaj film zagramy w Minecraft bitwę budowniczych z Danixem. Przywitaj się.
No.
Nam dają budowlę, my musimy to zbudować za 10 sekund, za minutę i za 5 minut. To jest bardzo logiczna zasada, dlatego ja już nie przedłużam i jedziemy.
Halo?
Siema, jeśli co, teraz jesteś na filmiku, ponieważ ja z Danixem nagrywam bitwę budowniczych, powiedz nam, co zbudować.
Dobra. Budujcie. Nie, jakbym to powiedział, to lepiej nie, po prostu pomilczę, ale lepiej powiem coś lepszego.
Dawaj mu.
Budujcie moją głowę.
O.
Twoją głowę?
Ta.
No dobra, to dzięki.
Nawet nie wiem, jak jego głowa wygląda.
<laughs> Dzięki, to pa.
Ale szambo.
3, 4.
No.
Koniec, koniec, stop, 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 nie buduj, nie buduj, nie buduj. Dobra. Zaraz będziemy patrzeć na swoje budowy. Ja zostawię te bloki. Na 3, 4 patrzymy na swoje budowy, ok? Otwieramy drzwi.
Dobra, no.
3, 4.
4. <laughs>
<laughs> A czemu ciebie czerwone te?
Nie wiem, tam na miniaturce ma czerwone oczy.
On ma fioletowy, ty co? Odgadnij, kogo wygrał, odgadnij. Co?
Wygrał.
Kto wygrał? Ja? Dobra, prawidłowo. No to jest logiczne, bo u ciebie wyszła w ogóle jakaś makaka.
No.
4.
Gdzie on ma oczy? Na jakiej wysokości? Tam, dobra.
To nie wiem. Jak ci to powiedzieć? 30 sekund.
Zostało tam. Kurde, mam piasek brązowy. Z dirta muszę mu włosy zrobić. Nie, włosy nie wyjdą.
Stop, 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 stop! Stop, przestań. Dobra, patrzymy na 3, 4.
O shit.
No u ciebie dosyć ładnie wyszło.
O, wygrasz.
U ciebie dosyć ładnie wyszło.
Ładnie budujesz. Znaczy, bo ty już masz w tym wprawę, bo masz taki content.
No dobra, u ciebie też ładnie wyszło, co ty? Wysyłam screena i zobaczymy, kto wygrał. Serio? Napisał, że twoje.
O!
3, 4.
Jak tam klikasz w klawisz?
No ładnie. 3 sekundy. Dobra. Już, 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 koniec, koniec.
Dobra. 3, 4.
<laughs> A co to tu jest? Co to <laughs> za budowa? Nie ma, nie ma takiego. U ciebie czemu włosy z dirta w ogóle?
Nie wiem, nie mogłem znaleźć takiego koloru, ten z Dirta mi najbardziej odpowiadał.
No mnie wyszło dobrze.
Ładnie, no.
U ciebie <laughs> dziwnie wygląda. No dobra, robię zdjęcie.
Wiem.
Ale pierwsza bitwa budownicza była najweselsza.
No to w miarę spoko.
Bo była wesoła.
Widziałem tam, że ten zaczął krzyczeć. A to pierwszy odcinek był z Galactusem?
Nie, nie pierwszy.
Z Galactusem tam, bo on zaczął się drzeć i tak ten czerwony ekran zrobiłeś.
Nie, to chyba ja zacząłem się drzeć. To chyba...
Możliwe.
Nie, to ja zacząłem się drzeć na pewno. Najlepszy moment w tamtym filmie, tam gdzie on ten gdzie on powiedział tak pod koniec filmu, kiedy on przegrał, on powiedział o taki dźwięk. Me! <laughs> To było śmieszne. Ja nawet pewnie wycinek zaraz dam na montażu.
Dobra, to ja czekaj, to ja zakończam tą... Idzie.
Ale będziemy mieć... On powiedział, że prawe, czyli moje. S.
Dobra, spoko.
Dobra, teraz od początku. Mam to 10 sekund i budujemy wieżę alfa.
Alfa!
3, 4.
No.
Stop, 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 stop. Gotowe? 3, 4. Ale <laughs> u ciebie rakieta wyszła.
No trochę tak.
<laughs> Rakieta. No dobra, wysyłam zdjęcie, jak myślisz, kto wygra?
Myślę, że ty.
No dobra, zaraz zobaczymy. Odgadnij, co powiedział.
Moje ładniejsze?
Mhm.
Co mi kurde podglądasz, ty podglądasz?
Ta i tak ja to nie będę budował, co tu dziwnego, wieża alfa.
Dobra, jak na minutę normalnie. 5, 4, 3, 2, 1. Koniec.
Dobra, otwieramy za 3, 2, 1.
Ej, u ciebie ładnie wyszło. To bardzo.
Możliwe. Według mnie to teraz jest...
U nas bardzo podobne są. Prosto.
No, według mnie moje wygląda jak zamek z piasku.
Amerykańskie przeciwko niemieckie. <laughs> Dobra, wysyłam zdjęcie.
A w jakim miejscowości ty mieszkasz tak a propos?
A po co ci?
Nie wiem, chcę wiedzieć, tak o.
Dobra. A ty?
W Polsce?
No.
Nie kojarzę, ja w Zresztą ci chyba mówiłem.
Nie, nie pamiętam. Prawe. Czyli twoje wygrało.
Ej.
No ja nie zdziwiona, u ciebie dosyć ładnie wyszło. 4. Lecimy. 3, 2, 1. Koniec.
O, i wygrasz.
Ojeju, ale to jest ogromne.
A troszkę się rozbudowałem. Mogłem o kratkę wyższe zrobić. Patrz, ale zrobiłem nawet takie czerwone światła, żeby samolot nie uderzył. Hehe.
<laughs> Żeby samolot nie uderzył.
Takie. No mówiłem, że kowadło będzie.
<laughs>
To jest taki pomnik bardziej niż wieża Eiffla. Ale wiesz, fajnie tutaj zrobiłeś, bo trawkę dałeś. W sumie też mogłem. Poczekaj, a mogę sobie zobaczyć, jak to się nazywa?
No dobra, robię screen.
Mączka. Mączka kostki, jeśli ja teraz ten.
Proszę ja.
Proszę ja, będzie równo.
Ty wygrałeś, ty wygrałeś.
Jest! Równo! GG.
Równo. Czekaj, co było w tamtych?
Czy coś budujemy?
W głowach Galaktusa jak było? 2-1. Tu jest 2-1 tak samo, tu jest.
Mhm. Tak, tylko to jest 3-3.
3-3. 3-3.
Co teraz?
Teraz koniec filmu. Rozwalamy i żegnamy się. Ja wiem, co ja teraz buduję.
Ja to teraz buduję, ale to dla was będzie magia montażu, dlatego na 3, 4. No, zbudowaliśmy o takie coś, o tam jest prezent, tam gdzie to jest prezent mój na 500 subów dla was. A to jest nie dla ciebie, ponieważ nie, nikt nie wygrał.
Dla mnie! Nie dla ciebie, ale ja wygram, ja ci mówię to, ja wygram, bo to będzie pierwszy raz.
To jest remis. Ale w następnym może odcinku. No cóż, mam nadzieję, że spodobało z tej strony Tisarakt sk, Danix, a ja żegnam. Pa, teraz ty pożegnasz.
Ra.
I can't escape the way this makes me feel. I wish I'm dreaming, but it's all so real.